Pewność siebie to coś, co buduje się latami. Jak możemy wspierać naszych wychowanków w tym procesie?
Jest z nami w studiu dzisiaj harcmistrzyni Aleksandra Polesek, członkini zespołu Dobrze być sobą, która postara się odpowiedzieć na to pytanie i opowiedzieć nam o propozycji programowej WAGGGS Dobrze być sobą oraz propozycji Bądź sobą, działaj. Czuwaj, Aleksandra.
Czuwaj, dzień dobry.
Na początek pytanie. Powiedz nam proszę, jakie są główne założenia obydwu programów i do kogo są one kierowane?
Są kierowane do członków i członkiń ZHP, znaczy globalnie, jest to program globalny WAGGGS, przygotowany z myślą i w odpowiedzi na niepokojące zjawisko, jakim jest to, że brak pewności siebie i postrzeganie swoich ograniczeń cielesnych, niespełnianie standardów, które gdzieś ktoś tam wtłacza, powoduje naprawdę poważne szkody. Mówimy o czymś takim, że właśnie nie czujemy się akceptowani, ale jak już tak się bardziej głębiej w to wchodzi, no to wychodzi na to, że brak pewności siebie i to, że właśnie patrzymy na siebie jakoś tak, że nie jestem taki jak, nie wiem, TikTok, Instagram czy gazeta mi mówi, że powinienem czy powinnam być, doprowadza do tego, że osoby nawet dorosłe boją się iść do lekarza. To już jest poważny problem. Czy, nie wiem, iść na rozmowę o pracę, więc taki nie tylko problem pewności siebie, tylko właśnie co później z tego może wyniknąć w takiej dalszej perspektywie. Program ten jest skierowany, Free Being Me, być sobą, dobrze być sobą, nazwany po polsku. Jest skierowany do członków organizacji. U nas on został zaadoptowany, tak, biorąc pod uwagę fakt, że mamy chłopców i dziewczęta w organizacji, i jest podzielony dla różnych grup wiekowych. Można powiedzieć, że to tak, Free Being Me, <laughs> tutaj proszę bardzo, tutaj mamy tak, tak to wygląda, tutaj proszę.
O, tutaj to.
Free Being Me do pobrania na Centralnym Banku Pomysłów. Jest dla grupy wiekowej 7, 10, 11, 14 i obecnie jesteśmy na etapie rewidowania <laughs> nowej wersji tego programu w nowej szacie graficznej, pięknej, ładnej, kolorowej, z wnioskami globalnymi, które przeszły po pierwszym wdrażaniu. I to jest program, który moglibyśmy powiedzieć, że on jest programem takim właśnie budzącym świadomość, o tak byśmy to mogli powiedzieć, czyli żeby pokazać naszym zuchom i harcerkom, harcerzom starszym, że jest problem i jak mogą z nim walczyć i że powinni na to zwracać uwagę. I to jest takie przygotowanie do tego właśnie, żeby być rzecznikiem. A program Bądź sobą, działaj, czyli ABC Action on Body Confidence, to jest program, który jest takim programem fokusującym się na rzecznictwie, czyli tym, że już jesteśmy przygotowani, wiemy o tym, że wygląd nie stanowi o wszystkim i teraz robimy jakieś działanie, które doprowadzi do zmiany, żeby inni też sobie z tego zdali sprawę lub żeby po prostu było im łatwiej, lepiej.
W takim razie mam pytanie, jak możemy realizować te propozycje i czego możemy, trochę już zaczęłaś o tym mówić, dzięki nim się nauczyć?
No, warunek pierwszy to jest zawsze chcieć. <laughs> Więc jeżeli ktoś właśnie ma, no myślę, że czasami to jest na zasadzie takie, co by tu można było zrobić, to są zawsze cykle zbiórek, to jest 5 zbiórek. Można je realizować tak na przykład przez jeden miesiąc. Można je sobie jakoś tam podzielić, tylko ułożyć w logiczną całość, one się ze sobą łączą. No i że tak powiem, kiedy nasze chcieństwo się pojawi, wtedy najlepiej jest się skontaktować ze swoim ambasadorem chorągwianym. Taką sieć ambasadorów i ambasadorek posiadamy. Lub też z kimś, kto wiemy, że na przykład realizował. Można się zgłosić bezpośrednio do naszego zespołu centralnego, jeżeli są wątpliwości. Program jest rozpisany w taki sposób, że nawet bez żadnego tam kursu wprowadzającego każdy jest go w stanie przeprowadzić, bo jest on właśnie, jest tam napisane bardzo szczegółowo dla drużynowego czy drużynowej, o czym należy pamiętać realizując go, na co zwrócić uwagę, jakie są elementy, ale warto tak jakby, żeby właśnie poczuć, zapraszamy właśnie, zachęcamy do tego, żeby zrobić to z kimś, kto już taki program realizował albo właśnie jest ambasadorem programu.
Mhm. Olu, wiemy, że macie coś takiego, co nazywa się Activity Pack. No i teraz mam pytanie, czy mogłabyś nam pokazać, wytłumaczyć, co to jest, jak to wygląda, z czym to się je?
<laughs> Nie zachęcam do jedzenia, bo celulozę trudno, ciężko.
Mhm.
No właśnie Activity Pack to są te publikacje, które można pobrać z Centralnego Banku Pomysłów. Tutaj jest strona pierwsza. Ja się tutaj wyrwałam, że ja będę wam mogła pokazać Activity Pack, ale się okazało, że on jest właśnie w obiegu w środowisku moim. Ale są. I co w Activity Packu jest? W Activity Packu jest właśnie opisane idea programu i krok po kroku każda zbiórka, wszystkie materiały, co tam jest potrzebne, jak to zorganizować, o czym pamiętać, elementy takie właśnie majsterki, czyli właściwie na zasadzie otwieramy sobie, jest instrukcja obsługi, przepis od A do Z.
Na przykład w Activity Packu mamy właśnie opisane zbiórki. W przypadku Bądź sobą, działaj mamy na przykład właśnie taką mapę pokazującą nam po kolei, co trzeba zrobić i tak dalej, i tak dalej. Więc to wszystko jest. Do tych nowych propozycji, znaczy może nie nowych propozycji, przepraszam, do nowej wersji propozycji będzie też obudowa w postaci dziennika refleksji dla każdego członka, dla osoby realizującej ten program. Także właściwie pobrać, przeczytać i zaczynać robić. I ważna też rzecz tutaj, że żeby właśnie, dlaczego warto się skontaktować z ambasadorem, czy tutaj z programem, znaczy z zespołem centralnym, no żeby po skończeniu tego programu oczywiście najważniejsze, co może być, kolejna plakietka na mundur, tudzież kocyk, tudzież naszą szarfę, także w zależności od tego, gdzie kto przyszywa.
Z ambasadorem kontaktujemy, ambasadorem chorągwianym kontaktujemy się mailowo przez zespół centralny. Jak to wygląda?
Mailowo. W naszym intranecie jest strona poświęcona właśnie programowi. Tam są wypisane osoby, z którymi się można kontaktować. Jeśli jest problem z tym i responsywność jest nie taka, jakiej się oczekuje, to zachęcamy zawsze do kontaktu z zespołu centralnego. Ktoś się odezwie i bardzo elastycznie, w zależności od tego, czego bardziej potrzeba. Zawsze jest jakiś tam sposób, jeżeli tylko jest chęć realizacji programu, więc jesteśmy, żeby pomóc i żeby właśnie każdy z tego korzystał.
Olu, dziękujemy Ci za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A Was, drodzy widzowie, zapraszamy do zapoznania się z programem Dobrze być sobą i Bądź sobą działaj na intranecie ZHP.